Czarnoksiężnik, zły człowiek, wyczarowywuje piękną kobietę o niespotykanej urodzie. To jego podstęp, by przywłaszczyć czarodziejski miecz rycerza. Rycerz, nieświadomy zagrożenia, wybiera się konno do lasu. Jakaś nieznana siła go tam przyciąga.
Witaj, mój wielki rycerzu.
Och, co za piękność stoi na mojej drodze.
Chodź ze mną, rycerzu, a pokażę tobie mój świat. Nie bój się, kochany.
Drogi widzu, jeżeli chcesz oglądać dalsze losy rycerza, polub ten film, dając serduszko lub łapkę w górę, a stworzę dla ciebie następną część tej niesamowitej przygody.